Cześć, witam was serdecznie w Far Cry'u. Moi drodzy, ostatnio zakończyłem na słowach, że nie wiem skąd przybyłem, nie wiem dokąd zmierzam. No wiem dokąd zmierzam, musimy dopaść Edeniarza. <laughs> Dla tych, którzy nie pamiętają lub nie wiedzą, troszeczkę y, odmieniłem y, tutaj tę skórkę. Ja wiem, że to jest całkowicie bez sensu. Ktoś napisał y, i słusznie, że y, skoro gramy z pierwszej osoby, to nie wie, po co jest ten kreator. No ja też nie wiem w sumie, po co jest ten kreator, ale jest. Więc y, ubrałem tę naszą postać, tak y, starałem się trochę o skromność, jakiś tam fryc, y, no ryja to już znacie. Tak to, tak to się prezentuje, tak to wygląda. Taką kobietą będziemy się tutaj cały czas, no będziemy przechadzali się po tym świecie. Zobaczymy, co nam tutaj zaoferuje.
Please. Anyone there? Peggy's rolled in here like an army, started throwing people into trucks, taking our food, and then I just heard nothing but gunfire. People are dying. Please, someone help us. Don't know how much longer we can hold out. Please. Begging you, if you've got a gun, get to Fall's End. John Seed's taken the whole town. Eden's Gate's lost their fucking minds. They're gonna kill us all. If anyone's listening, Pastor Jerome and I will do whatever we can.
Już ktoś wzywa, jak widać, pomocy.
They won't take us alive.
Ach, kurczę. No widzicie, tak czasami jest, że jakaś sekta weźmie się za to.
Anybody copy?
Kurde, może z nim pogadać, tak? Czy co?
To whoever is in the prison, are you there?
Czy... O kurdenson, jaki fajny masz safe.
What's your status? Hello? Can you hear me?
E, ale co, poczytamy, nie?
Hello? God damn it.
Tutaj, jeżeli chcecie, zatrzymujcie i czytajcie.
To whoever is in the prison, are you there? What's your status? Hello? Can you hear me?
To takie przedstawienie trochę postaci.
Hello? God damn it.
Tutaj nie mogę najechać, mogę. No, grubo.
To whoever is in the prison, are you there?
Coś jeszcze? Nie, tu już wszystko przeczytałem.
What's your status? Hello? Good.
You found something that fits. I didn't properly introduce myself back there. Most folks call me Dutch. I've been trying to piece together what's happening up top. It ain't good. Little I can gather is that your partners are alive. For now. Seems they've been split up. Each one handed off to a different member of Joseph's family. You want them back, I get it, I get it. I got friends that've been taken too. Problem is, there ain't no help coming. Nobody knows what's going on here, and they won't know until it's too late. There's gotta be people out there willing to fight back against this cult. We just, we need to show them how. We need to build us a resistance. So the first thing we're gonna do is get control of this island. Once we got some breathing room, we can figure out what's coming next. There's a gun and a map in the safe over there. Take 'em. I'll give you a call on your radio once you get your bearings.
Okej, teraz... O, sejfik się otworzył, proszę bardzo. Bierem. Bierem.
Be careful.
Bierem.
It's crawling with Peggies.
Wszystko bierem.
Those fuckers are willing to die for the psychopath that's leading them.
Kurdenson, bo to może się przydać. Na pewno się przyda. Czekaj, mapę gdzieś tam mamy, tak? Okej, ale wiesz co, ja bym jeszcze tutaj tak dokładnie się przyjrzał, czy aby na pewno... O, właśnie, widzisz. No to... No to pięknie. Amunicja, no to się wszystko przyda, kurde. Tak, takie mam wrażenie, że jak stąd wyjdziemy, no to będziemy musieli już troszeczkę radzić sobie sami. Znaczy w sumie nie troszeczkę, tylko mocno. Nie wiem, czy to dobrze. No, przyszło... Czasami tak w życiu jest, że trzeba wziąć sprawy w swoje ręce, więc weźmiemy tę sprawę i musimy tę sektę no, roz, rozpłatać całkowicie. Czekaj, co ja w ogóle posiadam? Czy ja w ogóle coś posiadam? Taką mamy mapę. Na razie jesteśmy na tej wyspie, tutaj działamy, mamy takie cel misji, no to opuść bunkier. No to na razie chyba nie będzie nic problematycznego i co? I musimy tutaj chyba się stąd wydostać. Tak, takie mam wrażenie. Zaraz zobaczymy. Będziemy eksplorowali. E, powiem wam, że wiem. O kurde. Tam jest coś. Czekaj, bo tam jest coś. Tylko jak się tam dostać? Kurdenson.
Czekaj, czekaj, może tu... O, czekaj, o, tutaj nie byłem, ty. O ja, dzień dobry. Yy, halo? Mogę coś, jakaś y, action? Nie ma interakcji żadnej. Co jest trochę dziwne. O, jest. Czyli tutaj, dobra. Tutaj chyba wszystko, chyba wszystko. Nie widzę innych rzeczy.
Dutch, you there? This is Ray Ray. What the hell is going on? We've we've heard a miss of gunshots, and I, and I swore that weren't thunder earlier, but but a couple of explosions. Boomer's all riled up and won't settle down. Is this more of them Peggy's bullshit? How much are we gonna stand for? Anyway, call me back when you can. And take care of yourself.
Aha, w ten, w ten deseń. Dobra, mamy opuszczać bunkier, więc to zrobimy. Ja tylko nie mogę się dostać do żadnego pistoletu. Przed chwilą go miałem, a teraz nie wiem, nie wiem jak się tam dostać. No ale dobra, no mniejsza o większość. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzę. Tak szukam jeszcze, może na wyjściu coś. A wezmę, czemu nie? A, jednak jest. A, czyli musiałem to odblokować. Czyli mamy łopatę. Ale czemu jest jeden z trzech? Mam dwie rzeczy, rękę i takie. A, tego nie mogę stworzyć. Szkoda. Nie mam tutaj jeszcze tych rzeczy. Tu jest przynęta, tutaj jest granat dymny, nie posiadam i do noży do rzucania też nie mam. W sumie to nie mam niczego oprócz łopaty i pistoletu. Na razie może pistolet, co? Zobaczymy, czy sobie... O! Weźmy rurkę, czemu nie? No to wychodzimy, moi drodzy. Idziemy, zobaczymy dokąd nas...
Now listen up. If you're gonna build a resistance, there's some things you need to know. There's four ways you can go about this. First, you can liberate any hostages the cult's taken. These are good people who might just fight alongside you if you help them. Second, you can destroy Eden's Gate property that's all over the place now. Hell, they built two goddamn shrines on this island alone.
Third, you can tackle resistance missions. There are a lot of folks out there waging their own war against this cult, and they could sure use your help. And last, if you're really looking for a fight, you can take on the cult outposts that have popped up across the county. Liberating those places will give the resistance solid footholds to push back against Eden's Gate.
No okej, czyli tworzymy ruch oporu.
I've got cameras set up all over this island. I'll keep an eye out for anything useful. For now, head south and take out any cult shit you see.
On cały czas gada i gada.
And help any folks in need, would you? Dutch out.
Wyzwól cywili. No ciekawe.
I didn't do anything to deserve this. Except that one time.
We should just kill him.
Ty, tam jest ich dwoje.
Talk, sinner!
Hmm.
Sinner, you better tell us what you know. You can't resist the Father's will for long.
Who's doing that?
Czekajcie, zakradniemy się, nie?
You can't resist the Father's will for long.
Tamten mnie nie zauważył, ty.
Sinner, you better tell us what you know.
A, nie straciłem na tym naboi. Fajnie. Czekaj, wezmę sobie tę y, broń, wiesz, kolego.
You don't have to be a hero, but come on.
A, nie straciłem pistoleta, czyli mam też ka- ka- karabin.
I thought I was done for. Thanks.
Nie ma sprawy, stary. Zawsze do usług. E, jak się tam dostać? Ty, czekaj. Może... O kurczę. Czekaj, czekaj, bo to... Zobaczę, gdzie jestem. Aha, w ogóle to jestem tu i... Aha, i za plecami mam jakiś kwadrat, ale szkoda, że to nie jest opisane, bo... Kurde, tak to bym wiedział, czy mogę, czy nie mogę, a tak nie wiem w sumie. No dobra. To cóż, trzeba się za to wziąć. Odkryto nowe miejsce. Nie wiem, czy to dobrze. Ja nie wiem, czy ja dobrze robię. Nie mam zielonego pojęcia. Ale nie mam innego pomysłu. Okej, idziemy tam do góry, zobaczymy.
Może tędy? Aha, i tutaj niszczą ołtarze. No dobra, no ciekawe. Tam jest ołtarz. No dobra, przelecimy się tam. To na pewno. Ja już sobie zaznaczyłem. Ale przeszukamy to miejsce. O, właśnie dlatego. Jakaś nowa budowla. Jeszcze kultu jest. A nie, to jest ta sama. Dobra, to ja myślałem, że... Aha, bo tu mi pokazuje jak gdyby na kompasie u góry. A, to taki numer jest. No dobra, w porządku. Będę wiedział. Dobra, tutaj chyba jest przetrzepane, takie mam wrażenie. Ty, patrz, oni tam są. No to by przydało się. Nie wiem, jak tutaj z rolnetki yy, korzystać, no ale dowiem się na pewno z czasem. Fajnie się tym jedzie, przyznaję.
Good day for running. Think I'll do five miles before bed.
O, tym razem nie będzie tak łatwo. Hmm. Jak tam dojść? Czekajcie, trzeba tutaj pomyśleć chwilę. Może tam się bym zakradł? Ty, to nie byłoby chyba takie głupie, nie? Czekajcie, pójdziemy sobie tak dookoła. No bo nie mamy w sumie nic, nie? Pistolet i kawałek rurki i karajban, ale karajban jest... Mam mało naboi. A ja nie mam... W ogóle nie mam zasobów. W sumie. Tylko to, co dostałem.
Strong enough to survive anything.
Kurdenson, ich jest tam trochę więcej. Tam jest trzech. Tam jest gościu. Okej. Jakoś... Czekaj, tu będzie lipa. Ale... Może by się dało tutaj jakoś jednego sprowadzić, co?
Project needs hunters now to keep our bunkers full of food.
Won't be long before we have all the meat we need.
Może tutaj, o. Ty, i to nie byłoby takie wcale złe, tylko którędy ono przyjdzie, czekaj.
Who's there?
No nie wiem, idź sprawdź.
No one said the mission would be easy. Nothing worse than a person who can't do anything useful.
Oh no!
Dobra, jednego mniej. Muszę tak, tego o, o, odpalić. Będzie hałasu trochę, no ale dobra.
Everything we have, everything we are,
Czekaj, a może go zwabię? Właśnie, może go...
we don't run out of anything too important.
Czekaj, bo tam jest... Tam jest gościu, ale on mnie na razie nie widzi. Tak po cichaszczu, nie? Lecimy. Aha, i muszę potem... Dobra, okej. Wycofaj się. Zobacz, gdzie jest ten gościu. Może się uda. No dobra. Wrogów się pozbyłem. Co mam z tym zrobić? Pewnie muszę do tego strzelić, nie? No, chyba o to chodziło. Hihi. No to mamy tę sprawę załatwioną.
Shit. Kid, I just saw the cult grab a guy down by the docks. You help him out, and maybe he'd be willing to pick up a gun and return the favor.
Aha, w ten deseń. W taki. Dobra. Tutaj się udamy, zobaczymy, spró- spróbujemy jakiegoś yy, kolesia sobie pozyskać, nie? Bo zawsze co dwie głowy to nie jedna. Tutaj już lecieliśmy tym. Tam jest sto metrów, kurde. Trzeba to przebyć. Na razie nie mamy żadnych transportów ani nic. Udało mi się na razie. Uratuj członka oporu. Dobra. Czemu nie? E, nie będzie to proste. Trzeba tak na kucaka. Okej. Tam jest gościu. Tam jest laska. Czekaj. Z nią to by akurat mógł załatwić taki temat. Czy temat w ten sposób, że ja sobie bym tutaj kucnął.
Imagine doing this.
I tak podszedł. Czekajcie, jak tutaj rzucę kamieniem, to co się wydarzy? No chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Kurde, akurat nie mogłem w niego wycelować.
Won't let the Peggies break me. I won't.
Mówiłem, że nie jestem w tym najlepszy.
Get me out of here. Thank you, Deputy.
Umyślnie nie użyłem apteczki, dlatego że ponieważ yy, oszczędzam. Oszczędzam, a nie było takiej też yy, mocnej potrzeby, bo tutaj się leczymy. Kurde, tam jest, patrz, ile tutaj fajnych rzeczy może być. Czekajcie, tam trzeba pochodzić i popatrzeć. Idziemy, nie? Dobra, tutaj na razie czysto. Kurde, nie wiem, czy się tutaj spodziewać kogoś, czy nie. Tak trochę ostrożnie. Może podpłyńmy tutaj. Otwieraj to. Wchodzimy na górę może. Zorientujmy się. Myślałem, że ktoś tam stoi. Zorientujmy się, czy tutaj będzie wszystko ok. Tutaj do wody na razie. No, włazimy tu. Zasoby mnie interesują. Czy ja jestem w stanie już cokolwiek stworzyć? Nie. Ale mam koktajl Mołotowa, no widzisz. I do rzucania noże. A, ciekawe. Ładunek zbliżeniowy mam. E, to się może przydać. Tutaj jeszcze na razie nie mam żadnych dynamitów ani nic. Naboi też nie mam e, zachwycająco dużo, więc nadal muszę oszczędzać. Niestety, albo potrzebny klucz. Aha. Ciekawe. I skąd ja mam ten klucz wziąć? To to też jest interesujące. Najmij go. Dobra, idziemy go nająć jeszcze. Tędy tym razem su- suchym lądem. O. A, pełny jestem. A czemu jestem pełny?
I've got a bone to pick with that cult.
Aha, i ten gościu będzie nam teraz y, pomagał. Będziesz, będziesz mi pomagał, tak? O to chodzi? No chyba tak.
Hey, Deputy. Now that you're partnered up, the two of you should head to the Forest Research Station.
Can't do that now.
Cult's been crawling all over that place, using it as a depot for their goddamn bliss. Clear them all out. Send a message.
I'm ready.
We're not fucking around anymore.
Do stacji badawczej. Czyli mam to na razie olać i lecieć gdzieś tam. No dobra, to lecimy.
Lead on.
To chodź, tylko nie rób, nie rób na razie szumu.
Understood.
Oż ty.
Good plan.
Nie wiem, czy to jest good plan, ale weź się za niego. A ja pójdę. Dobra, za- zaczynam jeszcze raz, dlatego że y, tutaj próbowałem walczyć z komputerem. Coś mi tutaj, y, nie wiem, czy szwankuje. Zacięło mi, kurde, program do nagrywania i jakiś tam problem wystąpił i nawet w sumie nie wiem, o co chodzi. Ale to tak bywa.
If I die, I'm going out with dignity.
Muszę to jeszcze raz rozkminić. Kurde, nikogo nie widzę. Znaczy widzę, tylko nie mogę ich na, jakby to powiedzieć, zaznaczyć, czy jak to tam. A nie wiem, jak tej lornetki się doszukiwać. Czekaj. Patrz, on mnie będzie widział.
This is how it ends.
Better hunt what we can before the class.
Dobra, udało się, ale
You get back to work.
spowodujmy,
It won't be me, but someone's gonna stop them.
żeby to nie był fart, nie? Patrz. Ty no.
If I die, I'm going out with dignity.
Awesome day for lifting outdoors.
I know how to plan.
Dobra. To chyba by było na tyle. No nie. Jednak nie.
Hehe. No trochę ich tutaj było, powiem. Tak szczerze yy, przyznam, to był fart.
It won't be me.
To, co tutaj zrobiłem.
Good job clearing out the research station.
Nie, nie wykorzystałem tej spluwy.
Peggies won't be back after the ass whooping you just laid on them. While you're there,
Gotcha.
Ty tam zamiast gadać, to weź mi powiedz, jak to rozkminić wszystko.
check around and see if any folks are left alive.
Bo ja tutaj w sumie to wszystko robię na czuja. Aha, i tutaj... Uuu,
Right. I'm ready.
to chyba jest źle, żeby to zielone rozkminiać. Dobra. To się nawdychamy, to jest lipa.
My family and now.
Ty jesteś? Dobra, a jaką masz, jakiego masz gnata?
Could have something I need.
Nie mogę wziąć twojego gnata, no dobra.
If I die, I'm going out with dignity.
Więc...
If you have to show.
O, cześć.
Seriously, thank you.
Nie ma sprawy. Yy, uciekaj. Znaczy, sio, go. Yy, czy jak tam?
The cult's been creeping around the island for weeks. Looks like they're trying to set up a base of operations at the old ranger station.
Aha, i teraz nam poka... A, czyli taki temat. No to będziemy lecieli na to. Yy, tu już rozmawiałem z tobą, starczy. Yy, chciałbym przeszukać to miejsce, wiesz, kolego. Interesuje mnie, co ja mogę stąd ewentualnie jeszcze yy, zabrać, bo to by mnie cieszyło, wiesz, jakaś znajdźka, cokolwiek. Nie wiesz nic? Nie wiesz. No to lipa trochę. Kolego, nie pomagasz, powiem ci tak, nie pomagasz.
Nothing like taking someone else's junk and turning it into something useful.
No ale dobra, nie pomagasz, to nie pomagasz. Nie wiem, czy dobrze... O, patrz, widzisz, to warto jednak było się przejść tutaj. Zobaczmy, czy mogę w ogóle coś zrobić. Nadal nie mam przydatnych... No nie wiem, wcześniej krzyczało, że jestem pełny, ale pełny czego? Bo wiecie, tam niektórych rzeczy nie mogłem na przykład podnieść, dlatego właśnie, że byłem wypełniony tutaj, kurde, i nie wiedziałem czym, i nie wiedziałem jak. Patrz. No widzisz.
I wish there was a way to end this peacefully. Doesn't look like it, though.
Dobra, słuchajcie, taki, takie pierwsze koty za płoty, można by było powiedzieć, dzisiaj zrobiłem. Naprawdę dla mnie to jest coś mega innego niż rozgrywki typu City Builder, jak zauważyliście. No ale czego się nie lubi dla widzów.
This again.
I'm tired of hearing that.
Byliście bardzo za tym, żeby taka seria pojawiła się na kanale, żeby ona jednak poszła do przodu. No to dobrze, okej, będzie ta seria. Przynajmniej na razie. Jeżeli będziecie chcieli jej więcej, będziecie oglądali, będziecie wspierali tę serię, no to ta seria się utrzyma. Jeżeli nie, no to zmienimy albo zobaczymy.
Enough of Belize today. Is good.
Myślę, że na dzisiaj zrobiliśmy fajną robotę.
Good idea. Could have something we need.
To by było ode mnie tyle. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że wpadacie. Dziękuję, że łapkujecie. I następny chyba moment to będzie tam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie jestem tak w stu procentach pewny, ale ewidentnie tam jest jakiś chyba ołtarz, mam wrażenie. No, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Dziękuję wam.
God damn. Sun's out today.
Trzymajcie się. Do następnego.